Siemaneczko, z tej strony TryDon'tDie, witam was w Krakowie. Na start, z tego względu, że odpaliłem jeszcze wczoraj w Rzeszowie jajka dziesięciokilometrowe, chciałem wykluć w Krakowie. Mam nadzieję, że przynoszą mi szczęście. Jest trzy, do którego brakuje jeden przecinek jeden kilometra, jeden do sześć dziewięć i drugi siedem dwa. Czyli łącznie pięć. Mam nadzieję, że coś ciekawego wyjdzie. Zaczynajmy. Wiatr wieje ostro, więc musiałem troszkę się schować, ale jajka już są gotowe. Sprawdźmy. Kabuto. Może być. I ostatnie jajko na chwilę obecną i lecimy dalej. Kabuto kolejne. Kurde, nie przynosi mi szczęście nic. Dobra, lecimy może kolejne dwa jaja. Przynoszą mi szczęście. Miejsce, gdzie nie ma wiatru, ciężko znaleźć. Ale jest kolejne jajo. Siedzi. Lapras, mój pierwszy. Genialnie. Tysiąc sześćset, no niezły. Skille ma ciężkie, ale dobra, przeżyjemy. Drugie jest. I to było na tyle. Lecimy w tej chwili łapać Ditto gdzieś. Dwa najlepsze. Dzięki wam. tysiąc osiemset. Earthquake, tak jak mówiłem, o tym skillu w ogóle, o tym skill prosiłem. Według mnie dwa najlepsze yy, Pokemony do atakowania.
Mam nadzieję, że sprawdzę się w gymie. A teraz lecimy na Ditto! Prosiliście mnie o wykluwanie jaj, było wykluwanie jaj. I to nie byle jakich, bo pięć razy dziesięć kilometrów. Dodatkowo było to i działo się w Krakowie. Także Kraków odwiedzony, jajka wyklute, Snorlax, Lapras, Kabuto. Mi się wydaje, że udało mi się tym razem. Normalnego odcinka jednak mi nie udało się nagrać, bo pogoda mnie dzisiaj zawiodła. Fakt faktem późno, ale wiatr jest niesamowity, pewnie zwróciliście uwagę już wcześniej. Okropieństwo i dodatkowo jeszcze kurwa śnieg pruszy. Ale okej. Zwiedziliśmy, byliśmy, o tak jak obiecałem. Na kolejne miasta jeszcze przyjdzie pora. To było na tyle, żegnam się z wami i na razie. Ktoś coś mówił o śnieżycy? Nothing can stop me to be the best trainer of Pokemon on the world!